Od początków naszej cywilizacji nieustannie poszukujemy odpowiedzi na pytanie, kim jest człowiek? Kim my jesteśmy? Niewątpliwie jesteśmy kimś więcej niż tylko organizmem biochemicznym. Nasze jestestwo też wykracza dalece poza taką e, akademicką definicję e, holistycznego postrzegania człowieka, która mówi, że człowiek jest istotą psychobiospołeczną. Nasze jestestwo obejmuje bowiem znacznie więcej niż tylko te trzy wymienione wymiary. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku słynny noblista Albert Szent-Georgi opisał istotę ludzką i określił istotę ludzką jako istotę bioelektroinformacyjną. I w zasadzie przez kolejne lata swojego dorobku naukowego wielokrotnie udowodnił, że się nie myli. Zresztą nasz rodzimy naukowiec Włodzimierz Sedlak, profesor Włodzimierz Sedlak, w swojej książce Bioelektronika, którą napisał bodajże w latach siedemdziesiątych, jeżeli nie u schyłku lat sześćdziesiątych, również udowadnia, że tak, człowiek jest istotą bioelektroinformacyjną, a czasami pisze, że my jesteśmy istotami bioenergoinformacyjnymi. Ponieważ poza tym naszym wymiarem biochemicznym, który bezwzględnie jest obecny, my posiadamy wymiar elektryczny, energetyczny, wymiar informacyjny, wymiar emocjonalny, wymiar mentalny, które się składają na taką płaszczyznę psychiczną. No i posiadamy również komponentę duchową, wymiar duchowy, z którą to naukowcy mają największy problem. I co my wiemy już o sobie? Wiemy, że w naszym organizmie odbywa się mnóstwo procesów, które nie są tylko procesami biochemicznymi, ale również są procesami energetycznymi i informacyjnymi.
Co to oznacza? To oznacza, że na przykład nasz organizm, który w osiemdziesięciu procentach składa się z wody, a w zasadzie, jeżeli chodzi o ilość molekuł, to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, to oznacza, że na sto molekuł dziewięćdziesiąt dziewięć molekuł to są molekuły wody. I nasz organizm, który składa się z wody, jest dzięki temu organizmem, który absorbuje informacje oraz te informacje wysyła. Dzięki temu ponadto, że my składamy się z wody, procesy, które w nas zachodzą, mogą zachodzić znacznie szybciej niż umożliwia to nasz układ nerwowy. Dlaczego? Dlatego, że woda w nas i we wszystkich organizmach żywych w zasadzie jest nie tylko wodą, którą znamy jako H dwa O, czyli w tej postaci płynnej, ale głównie dzięki temu, że nasz organizm od wewnątrz ma mnóstwo powierzchni hydrofilowych, czyli wodolubnych, woda, która tworzy się przy tych powierzchniach wodolubnych, nie jest wodą, którą znamy jako woda płynna w postaci H dwa O, tylko jest wodą czwartego stanu skupienia H trzy O dwa, która ma konsystencję żelu. O tym możecie sobie, y, poczytać znacznie więcej w książce profesora Polaka, która ukazała się już na polskim rynku, y, rok temu pod tytułem Czwarty stan skupienia wody, bądź, jeżeli chcecie sięgnąć jeszcze wcześniej, y, u profesora Gilberta Linga. Natomiast wracając do tego czwartego stanu skupienia wody, dlaczego to jest takie ważne? Dlatego to jest takie ważne, że dzięki temu czwartemu stanowi skupienia wody tkanki w naszych organizmach, między innymi tkanka powięziowa na przykład, stają się półprzewodnikami. Co to oznacza? Oznacza to, że informacje, które są przekazywane, znacznie szybciej docierają z punktu A do punktu B, z racji tego, że nie jest to przewodnictwo nerwowe, ale mówimy tutaj o przewodnictwie znacznie szybszym niż to, które umożliwia nasz układ nerwowy.
Czyli podsumowując, jesteśmy istotami wyposażonymi w wymiar fizyczny, biochemiczny, emocjonalny, mentalny, czyli psychiczny, ale również wymiar energetyczny, patrz, wszystkie procesy energetyczne w naszym ciele, ale również sieć meridianów, kanałów energetycznych oraz do naszego systemu energetycznego należy również system czakr, które zna na przykład medycyna ajurwedyjska od tysięcy lat. Ponadto posiadamy również wymiar informacyjny, to znaczy każdy z nas posiada własne pole informacyjne, w którym to znajdują się wszystkie informacje na nasz temat. Chętnych do zgłębienia tematu odsyłam albo do mojej książki pod tytułem Medycyna informacyjna i energetyczna, podtytuł Zaproszenie do wielowymiarowego postrzegania człowieka, ale również jeżeli interesuje Was fenomen pola informacyjnego, to bardzo zachęcam do książek wszystkich profesora Erwina Laszlo, węgierskiego naukowca, który zgłębia ten fenomen pola informacyjnego od lat, oraz do wszelkich y, pozycji naukowych doktora Ruperta Sheldrake'a, który jest naukowcem z kolei z Wielkiej Brytanii. I poza tymi wymiarami, które wymieniłam, my posiadamy jeszcze aspekt duchowy. I ta komponenta duchowa, która jest też immanentną częścią naszego jestestwa, jest na szczęście coraz częściej badana naukowo. I tutaj odsyłam Was na przykład do Stanisława Grofa, który jest, można powiedzieć, ojcem psychologii transpersonalnej, ale również do lekarza holenderskiego doktora Pima van Lommela, czyli Pim van Lommel. To jest to nazwisko, którego możecie szukać, a także y, fantastyczne y, pozycje profesora Petera Bage'a y, ze Stanów Zjednoczonych, które y, bardzo w taki sposób przystępny, a jednocześnie zachowujący y, takie y, naukowe Podstawy czy naukowe wymogi dotyczące badań pochylają się nad właśnie aspektem duchowym człowieka. I reasumując te nasze wymiary, przestrzenie, one są ze sobą nierozerwalnie splątane, czyli nie jest tak, że tam, gdzie kończy się wymiar energetyczny, my możemy pokazać, ok, tu się skończył energetyczny, a tutaj się zaczął emocjonalny. Ponieważ y, to jest tylko model, tak? Model ukazujący wielowymiarowość człowieka. Każdy z tych wymiarów bowiem przenika się ze sobą i wszystkie są nierozerwalnie związane. My możemy więc też powiedzieć, że jesteśmy dynamicznym procesem wielowymiarowym, który wymienia informacje nieustannie z otoczeniem. Dlaczego jest to ważne, żeby postrzegać człowieka wielowymiarowo? Dlatego jest to istotne, ponieważ tylko wówczas, kiedy my faktycznie, holistycznie spojrzymy na istotę ludzką, będziemy w stanie odpowiedzieć na jej potrzeby i adekwatnie do tych potrzeb się tym człowiekiem zaopiekować.